Moi kochani, wpadam do Was na króciutko, ale z taką y, konkretną dawką wiedzy. Wiem, że nie edukuje się nas, jak zachowywać się w trudnych sytuacjach. Y, najlepiej mówi się, że już po fakcie człowiek wie, jak, jak powinien zrobić, ale przychodzi później jakby kolejny, kolejna sytuacja, kolejne zdarzenie i nadal nie wiemy, jak mamy zareagować. A jeżeli nie wiemy, jak mamy zareagować, to jak reagujemy? Krzykiem, wyzwiskami, przekleństwami i również czasami płaczem. I mam na myśli tutaj nas, rodziców, w kontakcie z naszymi dziećmi, w kontakcie z nastolatkami i młodszymi dziećmi również. Prawdopodobnie wszystkim Wam znane jest, znana jest przypowieść o synu marnotrawnym, gdzie ojciec podzielił swój majątek między dwóch synów. Jeden syn roztrwonił swój majątek i po prostu poszedł. Poszedł w świat, zostawiając ojca, a drugi syn został przy ojcu i razem wiernie mu służył i pracował przy nim. Przyszedł taki moment, że ten syn, który roztrwonił pieniądze, stwierdził, że nie ma już za co żyć i czym się karmił? Tym samym, co jadły świnie. Stwierdził, że lepiej mu jest u jego ojca i uznał, że przeprosi Boga i przeprosi swojego ojca i wróci do niego, ale już nie jako syn. On nawet nie myślał, że wróci do niego jako syn, tylko pokutował i pomyślał, że wróci do niego jako pracownik, jako robotnik, bo już nauczył się tego, doświadczył bycia pracownikiem i służby u innego pana, więc stwierdził, że teraz wróci do ojca jako jego sługa, jako jego pracownik i będzie pracował. Na widok wracającego syna marnotrawnego ojciec co robi? Wybiega do niego. Wybiega, pada przed swoim synem i przyjmuje go jak kogoś takiego bardzo ważnego. I co dalej się dzieje? Dalej jest akcja taka, że przygotowuje, każe przygotować ucztę, zakłada mu pierścień i najlepszą szatę.
Drodzy rodzice, zastanówcie się, czy wy byście w taki sposób przywitali swoje dziecko, czy raczej byście potępili, przekle, przeklnęli, a może nawet w ogóle byście nie przyjęli. A jakbyście przyjęli, to jakbyście się zachowali? Czy nie kazalibyście mu odpracować to, co wziął? Ojciec tego syna marnotrawnego okazuje nam piękną miłość Boga do nas. I powiem Wam, że i my możemy, mając tak kochanego Boga, możemy również być tacy miłosierni i kochający nasze dzieci. Ja nie mówię, że w wielu przypadkach zdarza się taka sytuacja, że dajecie swoim dzieciom coś, one roztrwonią i, i nie dziękują Wam, tylko po prostu jeszcze zabierają i wychodzą. Ale są inne, takie przyziemne, drobne sytuacje, gdzie dziecko może Ci podciągnie z portfela parę złotych, gdzie dziecko rzuci jakąś zabawką albo późno wróci do domu i Ci nic nie powie, jeszcze w międzyczasie nie odbiera telefonów, a Ty wychodzisz z siebie. Jaka jest Twoja reakcja? Czy reagujesz miłością do syna i mówisz: martwiłem się, czy do córki, martwiłam się, martwiłem się, niepokoiłem się. Fajnie by było, żebyś odebrał ode mnie ten telefon następnym razem, albo uprzedził mnie, że później wrócisz. Kiedy podkrada ci pieniądze, bierzesz go na rozmowę i pytasz, na co ci te pieniądze były potrzebne. Dlaczego nie przyszedłeś, nie poprosiłeś mnie o te pieniądze? Co, jakie powody? Co towarzyszyło, jakie uczucia tobie towarzyszyły? Czy rozmawiasz w taki sposób ze swoim dzieckiem? Czy od razu strzelasz jak w tarczę i dziesiątka za dziesiątką, że ty taki, ty taki, to ja tu na ciebie pracuję, ja tu haruję, a ty mi kradniesz. Drodzy rodzice, ja wiem, nie mówi się nam, jak reagować, żeby, żeby tych dzieci naszych nie potępiać, żeby tych dzieci naszych nie od siebie nie odstraszać. Dla, ale wyjście jest takie, że dzisiaj pokrótce powiem, co można zrobić, żeby odejść od atakowania swoich dzieci. Można zacząć mówić komunikatem ja. Jest to najprostsze, yy, czyli komunikat ty jest odniesieniem do drugiej osoby. Ty to, ty to, ty tamto, ty źle robisz, ty jesteś taki, ty jesteś głupi, ty, ty, ty tego nie potrafisz. To jest oceniająca postawa drugiej osoby, to jest poniżająca, krytykująca, zniechęcająca do relacji, do komunikacji i nie budująca całkowicie zaufania. Komunikat ja jest odniesieniem do tego, co ja czuję w danym momencie, co ja myślę i co ja uważam.
I kiedy na przykład dziecko kradnie ci pieniądze, podkrada ci pieniądze, to mówisz, ja się z tym źle czuję. Na przykład. Czyli yy, ja bym chciała dowiedzieć się, z jakiego powodu bierzesz te pieniądze. Czyli rozumiecie, czujecie to. Ty kradniesz mi pieniądze, jesteś złodziejem, nawet jeżeli nie mówisz tego, że jesteś złodziejem, ale kiedy wydasz komunikat, ty kradniesz, jest już takim komunikatem osądzającym. A kiedy powiesz je, kiedy porozmawiasz z dzieckiem i powiesz, że y, mi jest z tym źle, nie wiem, co mam z tym zrobić, y, jest, jest zupełnie inaczej twoje dziecko to odbierze, niż personalny atak na niego ty. Podobnie w różnych innych sytuacjach, kiedy dziecko twoje reaguje bardzo mocno emocjonalnie i nie wiesz, co robić, to często jest tak, że podnosisz głos, zaczynasz krzyczeć na swoje dziecko i to jest tak, jak, jakbyście zaczęli walczyć ze sobą. Kto silniejszy, on czy ty? No wiadomo, że <laughs> on jest dzieckiem, on jest uzależniony od ciebie, więc ty zawsze wygrasz. Ale czy o to chodzi, żebyś ty wygrał czy wygrała, czy żebyście budowali między sobą zaufanie, żeby twoje dziecko czuło się mimo wszystko kochane, to, że popełnia błędy. Bo ile błędów ty, drogi rodzicu, popełniasz, ile błędów ty popełniałeś i twoje dziecko też będzie popełniało błędy. I dlatego ważne jest, żebyśmy naszych dzieci nie potępiali, nie osądzali, nie krytykowali, nie odrzucali ich, tylko po prostu rozmawiali z nimi komunikatem ja, nie używając komunikatu ty, ty, nie krzycząc. Jeżeli masz na przykład w domu, może nie nastolatka, ale takiego masz dziecko w wieku ośmiu do dziesięciu lat, to spróbuj za, zamienić swoje, swoją złość i swój krzyk w taką formę rozmowy z nim zabawowej. Jeżeli rzuca, jeżeli rzuca zabawki albo uderza w ścianę, albo próbuje gdzieś na tobie wymusić coś, możesz nawet możesz zrobić taką sytuację odwracającą. Okej, to jeżeli ty chcesz dzisiaj być mamą czy tatą, to zamieńmy się. Ja dzisiaj jestem tobą, a ty jesteś mną. I pomyślmy, co ja, co ja w domu robię, jakie mam obowiązki. Gotuję, sprzątam, prasuję yy, i tak dalej. I wymieniasz wszystkie. Hmm. Dasz radę?
Taka rozmowa y, z dzieckiem, kiedy go nie potępiasz, nie oceniasz, nie krzyczysz na niego, wprowadzasz go w taką atmosferę, y, atmosferę przyjaźni. Pozwalasz mu tym samym jeszcze zacząć sobie wyobrażać. Spróbuj. Pamiętaj, jeżeli y, powtarzasz non-stop to samo, nie oczekuj y, lepszych efektów, bo to nie zadziała. Spróbuj coś nowego. Spróbuj dzisiaj, zamiast mówić do dziecka ty taki, ty taki, znowu to zrobiłeś, to powiedzieć komunikatem ja, mówiąc o uczuciach, mówiąc o swoich myślach, mówiąc o swoich emocjach, o tym, jak się czujesz, co myślisz, co chciałbyś czy chciałabyś, żeby, da, żeby dziecko na przykład zrobiło. Druga rzecz. Zamiast krzyku możesz powiedzieć, nawet możesz swojemu dziecku powiedzieć, wiesz co, nie wiem, jak mam zareagować na tą sytuację, a jak ty byś zareagował? Odwrócić rolę. Spróbuj dziecku wejść w twoje buty. Zacznij się z nim po prostu yy, zabawiać, odchodząc od krzyku. Krzyk zamień na zabawę. I dzisiaj to by było na tyle, bo już mamy dziesięć minut. Myślałam, że się wyrobię w pięciu minutach. Będę od czasu do czasu do Was wpadać i yy, pokazywać Wam, jak wyjść z, z takich trudnych życiowych sytuacji, kiedy yy, nie wiemy, co robić, prawda? Ale zapamiętajcie, krzyk jest zły, ocena, komunikat ty też jest zły. On, yy, te dwa czynniki wpływają na to, że nie budujecie relacji, ale wręcz odwrotnie. Także, żeby usunąć krzyk i żeby odsunąć, żeby uniknąć komunikatu ty, mówimy komunikatem ja i krzyk zamieniamy na przykład w formę zabawy, albo jeżeli masz już nastolatka, no to wtedy krzyk zamieniamy może nie na zabawę, ale po prostu na rozmowę. Siadamy i, i próbujemy rozmawiać. Kiedy odejdziesz od krzyku i od oceniania, zobaczysz, że twoje dziecko zechce złapać z tobą kontakt. Okej? Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Jeżeli macie jakieś problemy, też piszcie, bo im więcej wy będziecie do mnie pisać, ja i zadawać mi pytania, albo pisać, z czym sobie nie radzicie, jakie macie problemy. Ja będę odpowiadała na Wasze konkretne potrzeby. Także piszcie, proszę, a ja będę pokazywała, jak rozwiązać daną sytuację, o ile będę wiedziała. Trzymajcie się cieplutko i korzystajcie z tego, co, co Wam daję. Pa, pa!